Dzień dobry telewidzowie z kolejnego dnia w Indonezji. U nas plany się trochę pozmieniały, mieliśmy iść dzisiaj na wulkan, ale ostatnie dni były bardzo ciężkie i postanowiliśmy, że odeśpimy to właśnie. Wyspaliśmy, dziś jest godzina dziesiąta i pani nam właśnie przyniosła śniadanie do łóżka.
No, zobaczcie. Zostawiła tutaj. Zamówiliśmy sobie wczoraj e, ryż, jajka, no taki zestawik, kawa, herbata, owoce i woda. Spora mgła, ale dzisiaj w sumie dosyć ciepło jest. O, kotek już czeka na jakieś resztki pewnie.
Mari wygląda w końcu na wyspaną.
<laughs> No ale słuchajcie, o piątej tutaj um, jak włączyli na cały głos te modlitwy ich. Oj, to myślałam, że ja stałam na baczność prawie. I to tak, no nie wiem do której, ale ciężko było później zasnąć.
Dość głośno to grają.
Bardzo głośno, także no jak ja się obudziłam po takich ciężkich dniach, to, to było bardzo głośno. Jeszcze budzik dzwoni.
A my się bierzemy z nasze śniadanka.
O! No.
Kotek już przyszedł.
Cześć, kotek.
Zaraz coś dostaniesz. Przyjechaliśmy do miasta i ja dalej szukam spodni, mam już przymierzone. Całkiem dobre, trochę krótkie, ale tak na jeden dwa dni to w sumie mi wystarczą. Znalazłem już spodnie dla siebie, za które dam czterdzieści tysięcy rupii, to jest jakieś dziesięć złotych. Idę teraz po pieniądze do Mariki, bo Marika poszła kartę załatwić SIM, bo nie mamy za wiele czasu, żeby tak sobie łazić po mieście. Przez to, że jesteśmy na wsi koło wulkanu Bromo, nie ma takich oficjalnych sklepów z kartami, są tylko takie jak te. No i pan sprzedawał kartę dziesięć gigabajtów, chciał nam wcisnąć za czterdzieści złotych prawie. No jak zaczęliśmy się trochę negocjować, poszliśmy do sklepu obok, poznaliśmy ceny, jakie są dla lokalnych, bo dla turystów są inne ceny, bo on powiedział nam też, że lokalnej karty nie możemy mieć, bo to government i wiadomo, e, raczej rząd. No. I udało nam się utargować o połowę. Za siedemdziesiąt pięć tysięcy rupii bierzemy, czyli będzie niecałe dwadzieścia złotych za kartę dziesięć giga, a później możemy sobie doładować. Karta już załatwiona, Marika rejestruje kartę na siebie, a ja idę teraz zapłacić za moje spodnie. Biorę jeszcze taką wiatrówkę, też za dziesięć złotych, zobaczcie, spoko opcja. Będę miał do Nowej Zelandii, bo naprawdę fajnie to wygląda, nie jest za gorące, też nie, zajm- nie za ciepłe, nie zajmuje też dużo miejsca w walizce. Ja już swoje sprawy załatwiłem, a wy jeszcze się bawicie z gigabajtami?
No, słuchaj, pan tutaj mógł pisać wszystko, sprawdzać z telefonu te i e-mail.
Wszystkie dane chcą?
No, wszystkie i wpisuję do, do rejestracji, do rejestracji na tej stronie takiej, wiesz, oficjalnie. Jeszcze mają WhatsApp grupę, do której tam wysyła to, żeby to może szybciej poszło jakaś ta rejestracja, ale numer. Podobno w dwa tysiące dziewiętnastym roku tego nie było, dopiero później wprowadzili, bo ludzie mieli jakieś, jakieś telefony um, nie z, z czarnego rynku, nie płacili jakichś, nie wiem, podatków czy coś takiego, ale nie wiem, co to ma wspólnego z SIM kartą.
No, to się Chiny zbliżają do tego, kontrola wszystkiego. My już załatwiliśmy wszystkie sprawy, spadamy powoli z miasta. Kolega jeszcze zapytał o nasz kanał na YouTubie, daliśmy mu naszą naklejkę.
Ucieczka.
<laughs>
Ucieczka!
Ucieczka. Ucieczka. Okay, we'll recommend your your shop.
Yes.
It's very good. Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Bye.
Bye.
Enjoy Bromo ya.
Thank you.
Thank you.
Bye bye.
Bye.
Odebraliśmy nasze plecaki, teraz jedziemy dwadzieścia minut jeszcze niżej, żeby być bliżej wulkanu.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings.
Dojechaliśmy już dalej na południe, ale znacznie wyżej, bo była trasa cały czas do góry. I teraz zapytaliśmy pani, czy ma pokój. Pani krzyczy tam ciapi, ciapi. Pewnie do męża, żeby przyszedł, bo tam jakieś ognisko palą, widzę. Coś tam mężczyźni sobie robią. Ciapi, ciapi już idzie do nas. Tutaj jest nasz pokój. Zobaczcie, jaki mamy widok. Teraz tego nie widać, bo jest mgła.
Hello.
Ale będzie fajnie, jak ta mgła zejdzie.
You order in Angbromo?
I
Sorry?
You order homestay in Angbromo?
zobaczcie tutaj, warzywniaki sobie mają. Dobra, my załatwimy nasze sprawy najpierw. Pięknie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy było w aplikacji. Kolega powiedział, że jak e, za pieniądze to tylko dwieście. Thank you.
Thank you.
dwieście tysięcy i
Can you anything you contact me, it's okay, no problem. In the my brother no stay in here. In the my brother stay in the Malang.
teraz kolega nam da trochę informacji i, i my wchodzimy do pokoju.
Yes, I am staying.
Jadzia zadowolona. No zaraz wam powiemy, o co chodzi, ale przez to, że zabukowaliśmy sobie za pieniądze, nie, za, nie przez aplikację u niego, no to zapłaciliśmy trzynaście złotych mniej za nasz pokój. Świetnie. Do tego mamy jeszcze tutaj herbatę, kawę. Pani nam przyniosła, siostra tego właściciela. I co najlepsza informacja, że mieliśmy jechać skuterem na wulkan jutro. Okazało się, że jedziemy jeepem. Zapłacimy trochę więcej, ale będziemy mieli więcej rzeczy do zobaczenia. I mi się wydaje, że lepsza też wycieczka tym jeepem.
Bardziej już tutaj już te drogi są takie, no da się to zrobić skuterem, dużo ludzi to robi skuterem.
Pewnie, że się da.
Nasz zamiar też był taki, ale pan pokazał nam e, swoje filmiki i, i miejsca, w które jedzie. Także my skuterem byśmy zobaczyli dwa miejsca, myślę.
Znaczy jakbyśmy chcieli, byśmy pewnie zobaczyli cztery też, ale...
No, ale jakoś lepiej, wygodnie i chyba warto moim <laughs> zdaniem to jest zainwestować.
Jeszcze takim jeepem nie robiliśmy takiej e, wycieczki. Było już kilka takich miejsc, gdzie można było jeepem pojechać. A to też nie są jakieś duże pieniądze, więc zdecydowaliśmy na jeepa. I też druga opcja jest taka, że zapłacimy mniej za bilety, bo bilet normalnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy rupii, a przez to, że pojedziemy jeepem, zapłacimy tylko sto pięćdziesiąt.
A ja zawsze chciałam jechać jeepem, zrobić taką wycieczkę, także takie moje marzenie się spełni.
No właśnie, więc okazja jest. No właśnie.
<laughs> Ale fajnie.
No to, to teraz, ale teraz wracamy na ziemię. Marika zaczyna pracę za pół godziny, ja jadę do restauracji kupić jakieś jedzenie. Jak moja kawka, ale zobaczcie.
Dobra.
Zobaczcie, jaką oni kawę ma. Zobaczcie, zwykła czajucha. Widzicie? Z fusami. Taką lubię właśnie. A nie jakieś tam rozpuszczalne jak w Tajlandii czy na Filipinach. Marika zaraz zaczyna zajęcia, a ja jadę poszukać coś do jedzenia. Podjechałem do restauracji, która się nazywa Celina. Idę zobaczyć, jakie mają menu. Widzę, że tutaj nikogo nie ma, bo to bardzo spokojne miejsce. O! Pani powiedziała, że nie mają restauracji, że muszę zjechać ulicą trochę w dół i tam powinienem coś znaleźć. Jestem w kolejnej restauracji, ale ta to wygląda na taką bogatszą. Zaraz sprawdzę menu. Thank you. Idę zobaczyć najpierw, jaki jest tutaj widok, bo tu widzę jakiś taras na ogrody. Ale nie ogrody takie jak myślicie, tylko warzywniaki. No to nie rezygnuję z tej restauracji, bo tutaj było o pięćdziesiąt procent drożej niż normalnie można zapłacić za ten ryż. Nawet więcej. Po drodze jest jeszcze jakaś kawiarnia. Hello guys! Ale zobaczcie, jaki tutaj jest widok. Znowu zakrywa trochę mgła te góry, ale pięknie to wygląda. Ja to tak właśnie lubię trochę pojeździć po mieście, poznać miasto, zobaczyć, jakie są knajpy, jakie kawiarnie, tak żeby później wiedzieć, bo jak chcę wyjść, to wie, chcę wiedzieć, gdzie idę. Znalazłem już knajpeczkę dosłownie pod moim nosem, minuta od naszego hotelu. Wcześniej tego nie widziałem, bo myślałem, że to tylko hotel, a wygląda fajnie i już zamówiłem swoje jedzenie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Taki mały, skromny budyneczek. Jest napis open, jak byk. Ja już tutaj siedzę. Mają takie fajne, skromne menu. Indonezyjskie jedzenie plus spaghetti włoskie bolognese. No i tego się nie spodziewałem, że tutaj będą sprzedawać piwo. Zamówiłem sobie jeszcze indonezyjską kawę, taka filiżanka za złoty trzydzieści wychodzi. Ja właśnie dostałem swoje nudle, no trochę się naczekałem pół godziny, bo mieli kilka zamówień do innych hoteli. Ale co, zobaczcie, co się stało. Prądu zabrakło. Ciekawe, jak Mariczka sobie z tym poradziła, bo pewnie jej Wi-Fi wyrzuciło. A ja biorę się za jedzenie. Za nudle z jajkiem i kawą zapłaciłem sześć pięćdziesiąt. Te ceny dużo lepiej wyglądają niż na Filipinach, bo coś, za coś takiego na Filipinach to pewnie bym zapłacił dwa razy więcej. No i deszcz zaczął padać, może to przez to też nie ma prądu. Ja spadam już do nas do hotelu.
Jak Mari sobie poradziłaś?
Dobrze, dobrze. Teraz mam y, dziewięć minut przerwy jeszcze. Więc y, jest dobrze. Przełączyłam szybko na internet z telefonu.
Generator chodzi to o tyle, że jest prąd.
Dobrze, bo też laptop już miałam połowę i mówię, no nie. <laughs> Jak zabraknie do końca dnia, no to zrobię, nie wiem, nie wszystkie zajęcia. Już mówię, twojego zaraz odpalę, może tam jest naładowana bateria.
A ja się go pytam, a ile ten prąd? On mówi, no nie mam pojęcia, nie? Ile go nie będzie.
Aha, no ale dobrze, że generator mają, to przynajmniej teraz wszystkie sprzęty już do ładowarki.
No zobaczcie, gdzie jest kontakt. <laughs>
Jest jeden, jedyny kontakt w tym pokoju.
Na wysokości metr pięćdziesiąt.
I jeszcze dobrze, że mamy tą ładowarkę, znaczy przejściówkę, bo jak podłączyłam twoją ładowarkę od laptopa, to się światło nie wyłączyło.
No tak, bo jest od razu, tak, ze światłem od razu.
Bo jest... No. Więc kliknęłam i się wyłączyło.
Ale oni robią tak na tym poziomie po to, żeby telewizor podłączyć pod sufit. <laughs> Ma to sens.
Tak potrzebny ten telewizor tutaj.
Niektórzy lubią.
O.
Jesteśmy w Indonezji i słuchać, słychać modlitwy z meczetów. I to nie z jednego zawsze. Jak jesteście w jakimś miejscu, trochę większym, nie jakaś mała wiocha, no to są dwa, trzy. I tutaj z jednej strony tam słychać, za nami drugi słychać. Słyszycie teraz? O, inny głos. A teraz znowu ten pierwszy. Przyjechałem do restauracji, która jest tam, z tyłu za mną, w tej co już byłem. I wziąłem cztery dania na wynos. Dwa jeszcze dla nas na dzisiaj. Marika pracuje, będzie miała za pół godziny przerwę, więc sobie zje ciepłe, a dwa bierzemy na wynos, bo jutro rano o godzinie trzeciej zaczynamy naszą przygodę z wulkanem, więc musimy wstać gdzieś po drugiej. Zjemy śniadanie, coś tam się ogarniemy, no i będziemy ruszać, więc cztery porcje biorę. Za takie cztery pudełka dałem dwadzieścia pięć złotych. Marika ma akurat przerwę. Głodna?
Oj, bardzo tak.
Ryż czy nudle?
Eee, nudle.
Okej.